Witam Was, moi kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie o twierdzeniu Pitagorasa. Słyszeliście już pewnie kiedyś takie nazwisko Pitagoras. Może część wie, że był to taki sobie Grek, który żył dawno temu, bo urodził się, słuchajcie, w 572 roku przed naszą erą, a umarł w 497, więc to było bardzo dawno temu. To były czasy, kiedy w Indiach nauczał Budda, w Chinach sobie taki myśliciel też był Konfucjusz. No, w każdym bądź razie bardzo dawno temu. I co on zrobił? Wszyscy myślą, że on wynalazł twierdzenie Pitagorasa. No, on raczej nie był pierwszym, który wiedział, że takie twierdzenie jest. On je po prostu udowodnił. A to twierdzenie już stosowali też w przeszłości Babilończycy i mieszkańcy Egiptu, także ono było dosyć stare. Na czym to wszystko polega? Moi drodzy, do twierdzenia Pitagorasa najważniejszy jest trójkąt. Jaki trójkąt, jak widzicie? Prostokątny. To jest taki trójkąt, który ma kąt prosty. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, jak się sprawdza, nie? Czy trójkąt jest prostokątny. Przykładamy kątem prostym ekierkę. No i jeżeli się tutaj nam mieści, to jest trójkąt prostokątny. No dobrze, i ten trójkąt prostokątny, akurat który ja narysowałam, każdy bok jest inny, czyli różnoboczny. I taki trójkąt, czemu on jest ciekawy? I co zauważył Pitagoras? On zauważył i udowodnił, że jeżeli byśmy na takim trójkącie, na każdym z jego boków zbudowali kwadrat, to dzieją się ciekawe rzeczy. Ja to, słuchajcie, już dla Was zrobiłam. Robiłam to dzisiaj z moją ósmą klasą. No, różnie to tam bywało. Jedni fajnie, jedni gorzej. Jak to wygląda, jeżeli chcemy na każdym z boków zbudować taki kwadrat? A mam nadzieję, że jeszcze pamiętacie z poprzednich lat, że przy kącie prostym, tu jest kąt prosty, jak nazywa się tutaj ten bok, to jest przyprostokątna. Przyprostokątna. I przy kącie prostym jest jeszcze druga przyprostokątna, a ten bok, który leży naprzeciwko, to jest przeciwprostokątna. Tak się te boki nazywają. Gdybyśmy teraz na każdym z tych boków zbudowali kwadrat, oczywiście kwadrat ma wszystkie kąty proste i boki takie same, więc największe wyzwanie dla mojej klasy to było stworzyć ten tutaj kwadrat, bo niektórym prostokąty wychodziły. No trzeba dokładnie sobie, moi drodzy, tutaj przyłożyć kąt prosty, narysować sobie jakiś bok, a potem co zrobić? No zmierzyć, prawda, ten bok. Można to zrobić linijką albo cyrklem. No u mnie to tak wyszło około 4 cm 7 mm. No i później Sobie taki bok tutaj odłożyć, nie? Te 4 cm 7 mm, ja to zrobiłam. Ale muszą być wszędzie kąty proste. Jeżeli tak przykładamy ekierkę z jednej strony, to ten drugi, jeżeli chcemy narysować, to musimy przyłożyć ekierkę o w ten sposób. Tu musi być równiutko kąt prosty, to jedno ramię musi leżeć tutaj na tej przeciwprostokątnej. No i rysujemy sobie potem tutaj równo to drugie ramię tego kwadratu. I też znowu odmierzyć 4 cm i 7 mm. No mnie tak wyszło, a u Was tyle, ile sobie narysujecie, ta przeciwprostokątna zmierzycie i tyle, ile ona będzie miała centymetrów, no raczej w centymetrach, no to tyle sobie tutaj też zbudujecie sobie taką długość tego boku. I to jest kwadrat zbudowany na przeciwprostokątnej. Widzimy, że on taki największy jest, prawda? No ten tutaj łatwiej było narysować, no przynajmniej mnie się tak wydawało, że było łatwiej. Mam nadzieję, że część z Was też widzi, że to po kratkach, no to łatwiej tu narysować, musi być kwadrat. No i jeszcze jeden jest taki drugi. Dlaczego to tak rysujemy? No oznaczmy sobie, zaraz o tym powiem, oznaczmy sobie, że może ten bok, długość tego boku to będzie literka A. Tak sobie oznaczymy, to mogą być dowolne literki. A przeważnie zawsze z początku alfabetu bierzemy. Ten bok to będzie długi B, no a ten C. I co ciekawego zauważyliśmy, że jeżeli to jest kwadrat, no to ten bok też ma C, nie? I ten też. Zgadza się? Bo kwadrat wszystkie boki ma takie same. No a ten kwadrat tu też będzie A, tutaj też A i tutaj też A. No a w tym wszystkie boki to będą mieć długość B, prawda? Dobra. I teraz co zauważył i udowodnił ten Pitagoras? Gdyby ktoś przypadkiem miał taką działkę, pole miał takie wielkie, słuchajcie, te wszystkie kwadraty plus ten trójkąt i teraz miałby dwóch synów i chciałby podzielić ich równo po swojej śmierci, powiedzmy, albo wcześniej, i chciałby każdemu dać tyle samo, to on jednemu synowi dałby taką działkę o takim polu, a drugiemu synowi dałby takie dwie działki. No i teraz oczywiście jeden powiedział, no ale ten na przykład powiedział, ale ty dostałeś więcej, bo dostałeś dwie działki, a ten znowu by powiedział, ale ja dostałem takie dwie małe, ty masz więcej, bo ty masz taką wielką. No i tak mogliby się kłócić, tak, jeśli nie znaliby twierdzenia Pitagorasa. Co właśnie udowodnił Pitagoras? On policzył pole tego kwadratu i policzył pola tych kwadratów i zauważył, że jeżeli się doda pole tego małego kwadratu zbudowanego na tej przyprostokątnej i pole tego kwadratu też zbudowanej na tej drugiej przyprostokątnej, i jeżeli się to doda, to wyjdzie idealnie pole tego trzeciego kwadratu.
Idealnie to samo, czyli każdy dostałby tyle samo pola. No tylko, że ten miałby po prostu w dwóch kawałkach, a ten miałby w jednym kawałku. Czyli to, co ja powiedziałam, jakbyśmy sobie chcieli policzyć pole tego kwadratu, tak? To byłby kwadrat pierwszy, kwadrat drugi, kwadrat trzeci. To pole tego pierwszego kwadratu, jakbyśmy policzyli. No bok razy bok, czyli c razy c, a c razy c to jest c kwadrat, prawda? C do kwadratu, czyli do potęgi drugiej. Pole tego drugiego kwadratu, byśmy chcieli policzyć, no to jest bok razy bok, czyli a razy a, no i to też wiemy, że to będzie a kwadrat, czyli a do potęgi drugiej. No i jeszcze pole tego trzeciego kwadratu będzie to samo b razy b, czyli b do kwadratu do potęgi drugiej. I ten Pitagoras udowodnił, czyli zrobił to, pomierzył i policzył, udowodnił, że pole tego pierwszego kwadratu, a tu wyszło nam, że c kwadrat, jest równe tym dwóm polom, jeżeli je dodamy. Czyli to jedno pole, ono jest równe, prawda? Bo to jest równanie, wyszło nam, że jest równe a kwadrat. I jak do niego dodamy pole tego trzeciego małego, to udowodnił, że to jest równe. No i myśmy na lekcji robili szybciutko taki przykład. Żeśmy sobie napisali, że ten jeden kwadrat, jego bok będzie 6 cm, no ten akurat będzie większy, to niech będzie 8 cm, ten B, on jest mniejszy, będzie miał 6 cm i C bok, powiedzmy ten przeciwprostokątna, będzie 10 cm. I teraz jak to udowodnić, moi drodzy? No, zamiast literki A wstawimy sobie 8, zamiast B wstawimy sobie 6, a zamiast C wstawimy sobie 10. I teraz zabawimy się w Pitagorasa. Udowodnimy, że to jest prawda. Czyli zamiast literki C napiszemy sobie 10, weźmiemy sobie już same cyferki, tak? Bo jednostki to wiemy, że w polu muszą wyjść do kwadratu, a zwykłe długości to centymetry. Czyli będziemy mieć 10, ale do kwadratu. I to ma być równe, literka A, patrzmy ile tam żeśmy mieli, 8, tak? Czyli to musi być równe 8 do kwadratu i dodać literka B, 6 do kwadratu. No i teraz to wyliczmy. 10 do kwadratu to nie jest 10 razy 2, pamiętajcie, potęgowanie, tylko to jest 10 razy 10, czyli 10 razy 10 wyjdzie 100. 8 do kwadratu, czyli 8 razy 8, 64 i 6 do kwadratu, 6 razy 6, 36. No i jak to dodacie 64 i 36, jest to 100. Czyli wyszło nam, że lewa strona równania, nasze c kwadrat 100 jest równe prawej stronie równania, czyli to a kwadrat plus b kwadrat. Wyszło nam, udowodniliśmy to tak jak Pitagoras, że to jest prawda.
I dlatego to, co Pitagoras na koniec zapisał, czyli jeżeli ktoś zna twierdzenie Pitagorasa w tej postaci, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, no dobrze, to to jest już wniosek z tego całego obliczania, że to naprawdę jest prawda. Tylko pamiętajcie zawsze, że gdybym ja Wam zmieniła literki i gdybym dała, że ten na przykład się nazywa D, ten jakoś tam Z, nie przywiązujcie wagi do liter. Litery są umowne. Pamiętajcie, że to akurat A i B to są przyprostokątne, to jest ważne. Czyli jeżeli sobie weźmiemy przyprostokątną w trójkącie prostokątnym i ten bok, tą przyprostokątną podniesiemy do kwadratu i do niej dodamy drugą przyprostokątną, długość oczywiście też podniesioną do kwadratu, to wyjdzie nam, że to jest to samo, jak dodamy te dwa kwadraty, jakbyśmy tą przeciwprostokątną podnieśli do kwadratu. Dobrze? Czyli te literki, pamiętajcie, są umowne. Ważne jest, co one oznaczają, że przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu jest równa przeciwprostokątnej do kwadratu. I tak brzmi to twierdzenie Pitagorasa, tak, używając nazw przyprostokątna i przeciwprostokątna. A jeżeli chcecie na rysunku oznaczyć sobie jakoś te długości boku literkami, no to wtedy to ma postać taką. Ale gdybym sobie zmieniła literki, to równie dobrze ktoś mógłby mieć z kwadrat plus tam jakieś g kwadrat, obojętnie. Tak musiałoby być jedynie zgodne tutaj z tymi bokami. O, zrobię Wam to zaraz. Niech będzie, że teraz sobie zrobię zamiast C zrobię G, tak? To tutaj bym zrobiła G od razu. Tutaj wszędzie byłoby G, żebyście widzieli, że to można łatwo zmienić. No z A, co mogę sobie z A zrobić za literę? A niech będzie małe K. A co? Możemy sobie tak zmienić, że tu będzie małe K. No to tu sobie zmienimy na K kwadrat. No B niech sobie już zostanie, ale byśmy mogli też na coś inne zmienić. Czyli widzicie, całkiem nam co innego wyszło. Ktoś powie, o to już nie jest twierdzenie Pitagorasa. Dalej jest, bo jeżeli popatrzymy na rysunek i K to jest nasza przyprostokątna, B dalej jest naszą przyprostokątną i to jest równe G, a G dalej, oczywiście G do kwadratu, dalej jest naszą przeciwprostokątną, to twierdzenie dalej jest takie same, tylko zmieniły się nasze literki. Dobrze? Czyli tutaj macie wszystko tak opowiedziane, skąd to się wzięło, żebyście pamiętali, że to są te kwadraty, a nie uczyć się na pamięć, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, bo jak ktoś coś zapomni, to potem nie będzie wiedział co i jak. Trzeba pamiętać o tym, skąd to się wzięło, że możemy sobie zbudować taki kwadrat.
na każdym z tych boków. No i wtedy już nie kłócą się ci dwaj synowie, tak? Kto ma więcej, kto ma mniej. Tylko pole tego dużego kwadratu jest równe sumie tych dwóch pól zbudowanych na tych przyprostokątnych. Dobrze, to takie objaśnienie. No i teraz do czego to nam będzie, moi drodzy, potrzebne? To twierdzenie Pitagorasa jest bardzo ważne, bo pomaga nam obliczyć dużo różnych rzeczy innych w zadaniu. Wyobraźcie sobie, że mielibyśmy romb. Jak narysować romb? Romb najlepiej po krateczkach sobie zrobić. Najpierw taki krzyż, jak mówią moi uczniowie. Zróbmy sobie 2, 4, 6, 8. Niech tu będzie 8 krateczek. Oczywiście pamiętajcie, że żeby to było fajnie narysowane, to wszystko powinniśmy robić od linijki porządnie, tak? Czyli mamy 2, 4, 6, 8 krateczek, 4 cm. I teraz równo poszukajcie środek, czyli środek będzie tutaj. No i tutaj sobie zróbmy tylko na 2 cm, czyli po dwie kratki na prawo i na lewo. Czyli robimy sobie najpierw taki krzyż. I teraz, moi drodzy, jak to tylko połączymy, to wyjdzie nam fajny romb. Czyli teraz sobie tak, spróbujcie sobie to też narysować. Zobaczymy, komu z Was to wyjdzie. A niektórzy mówią, a to proste, ja umiem. A jak potem, słuchajcie, na lekcji wychodzi, że trzeba to narysować, to są małe problemy. Coś mi tu nie chce rysować. O, chyba na tą linijkę najechałam. Dobra, tak. Ta linijka ma taki dziwny rowek i to się ciężko rysuje. Niektóre, słuchajcie, przyrządy są tak zrobione. Ostatnio na lekcji zauważyłam, że są takie linijki, które ma... O, tu widzicie, źle zrobiłam. Musimy dorysować, tak? Trzeba właśnie być precyzyjnym. Jeżeli wy macie bliżej to te rysunki, to łatwiej wam jest rysować. Ja to trochę tak z wysoka muszę robić, dlatego jest mi trudniej. No, ale trzeba być właśnie precyzyjnym. Tutaj macie przykład mojej nieprecyzyjności, tak? No dobra, mam nadzieję, że wy lepiej zrobicie. Aha, i te linijki zauważyłam, słuchajcie, że są takie linijki, które mają okrągłe brzegi. Zaokrąglone linijki. No i powiedzcie, no jak można kąt prosty później taką linijką narysować? To do niczego się to nie nadaje. Ja Wam też taki przykład linijki dałam, gdzie tu są jakieś takie wzorki, gdzie rysować. Jakby ktoś chciał narysować linię, o, to zobaczymy, co nam tu wyjdzie. No popatrzcie, no i to ma być linia prosta. Także są różne linijki udziwnione, ale one w ogóle nam nie są potrzebne na lekcję matematyki. Także patrzcie, jak kupujecie jakiś sprzęt, żeby to była porządna linijka z kątami ostrymi.
Ostrymi, prostymi. Tak, ekierka ma dwa kąty ostre, prawda, i kąt prosty, fajnie, idealnie tutaj jest kąt prosty. To patrzcie też, żeby linijki też miały kąty proste. Dobra, no i wracamy do naszego zadania. I co teraz tutaj byłoby podane w zadaniu? Mielibyśmy w zadaniu podane, że bok takiego rombu, niech on ma długość A, będzie podany na przykład nam 6 cm, tak? No i teraz będzie podana dłuższa przekątna, oznaczmy ją sobie F. F to będzie ta dłuższa przekątna, ona tam niech na przykład ma 14 cm. Czyli mamy tą dłuższą, ona ma 14 cm bok i mamy obliczyć pole. Oblicz pole rombu. No dobra, i teraz ktoś, kto wie, jak się liczy pole, pole rombu liczymy. Jedna przekątna, ta dłuższa F, razy druga, ale nie mamy ją, oznaczmy ją sobie E, tą mniejszą, no i podzielone przez 2. Czyli żeby policzyć pole, przekątną nie mamy tej drugiej, ale za to mamy bok. No i moi drodzy, do tego właśnie świetnie służy nam twierdzenie Pitagorasa, bo wszyscy przecież widzą na rysunku, w rombie przekątne przecinają się pod kątem prostym. Czyli tutaj mamy kąt prosty, czyli jest to nasz trójkąt prostokątny i możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Tylko że ten trójkącik mały, to ten jego jeden tutaj bok, to nie będzie już całe F, tylko F podzielone przez 2, tak? Czyli nam jest potrzebne F podzielone przez 2, czyli ile centymetrów? 7, prawda? No bo cały ma 14, to my potrzebujemy tylko taki mały kawałek. No i obliczymy sobie też tylko połowę tej drugiej przekątnej, no a potem jak chcemy mieć całą, no to pomnożymy razy 2. A bok mamy, czyli mamy bok, mamy teraz połówkę tej dużej, 7 cm, no i chcemy obliczyć tą malutką, tak? Czyli chcemy obliczyć E podzielone przez 2. Może sobie to jakąś inną literką zróbmy, żeby nam się tak nie mieszało. Powiedzmy, że ta malutka, no albo najlepiej X, no pewnie, że nasza literka X będzie najlepsza, bo to nie wiadoma, bo to chcemy obliczyć. To jak będzie wyglądało twierdzenie Pitagorasa? Te dwie przyprostokątne musimy podnieść do kwadratu, czyli będziemy mieć x do kwadratu, dodać, ale ten mały kawałek już wiemy, ile on ma, to będzie 7 do kwadratu, zgadza się. I to ma być równe przeciwprostokątna, to też wiemy, ile jest, jest 6 do kwadratu. No i teraz od razu Was pytam, czy tak mogłoby być w prawdziwym zadaniu.
No, bo liczyć wszystko można, prawda? Tylko czy to jest prawda? Moi drodzy, takie zadanie nigdy nam nie wyjdzie. Dlaczego? Dlatego, że przeciwprostokątna zawsze musi być najdłuższym bokiem. Ona nie może mieć 6 cm, jeżeli tutaj ta przyprostokątna będzie mieć 7 cm. Takie po prostu coś nie istnieje. Tak? Czyli zawsze patrzcie w zadaniu, co Wam wychodzi, czy to się wszystko zgadza, bo jeżeli tak by było, to zadanie nie wyjdzie. To my sobie szybciutko zwiększymy, o niech będzie 10. Dobra, zrobimy sobie 10 i teraz 10 jest większe od 7 i tak już może być w zadaniu. Dobra, czyli mamy najdłuższą przeciwprostokątną, ok. Tu mamy 7, no to ta też musi wyjść na pewno mniej niż 10. I teraz, ale jak to zrobić, ktoś powie. No najpierw wyliczmy to, co się da. X kwadrat się z tym na razie nic nie da zrobić. Tutaj się da wyliczyć, to jest 49, prawda? No a 10 do kwadratu to się równa 100. I to jest zwykłe równanie, czyli tak jak w każdym równaniu, niewiadome zostawmy sobie po lewej stronie, a to, co nam nie pasuje, przerzućmy sobie na drugą stronę. Czyli tu już po prawej fajnie 100 sobie było, a 49 przerzucamy na prawą, to robimy znak minus, prawda? No i to się da wyliczyć, prawda? To się da wyliczyć. Ile mamy 100 odjąć 49? Było 50, to byśmy mieli 50, czyli będzie 51. Dobra, takie coś. No i teraz najważniejsza część. My chcemy mieć samo x, bo my nie chcemy mieć x do kwadratu, tylko samo x. I co teraz z tym zrobić? No, jeżeli mamy potęgowanie, to musimy teraz wszystko zrobić odwrotnym działaniem, a odwrotne do potęgowania jest pierwiastkowanie. Czyli jeżeli chcemy wyliczyć sam x, to musimy sobie to 51 dać pod pierwiastek drugiego stopnia. Pamiętacie, jak się nic nie pisze, to znaczy, że jest drugiego stopnia. No i cała trudność teraz w wykombinowaniu, ile by to było, bo gdyby ktoś na przykład chciał dokładnie liczyć, to by musiał albo sobie może na kalkulatorze, albo kombinować, ale w zadaniach nam to nie jest potrzebne. Z liczbą 51 się nic nie da zrobić, bo to jest taka liczba, no, że nic nie pomnożymy, żeby 51 nam wyszło, więc to zostawiamy. I teraz byłoby w zadaniu, jak policzyć to pole. No to obróciłam Wam kartkę na drugą stronę i jeszcze raz napisałam właśnie, no jak obliczyć to pole, prawda? No to to pole, pamiętacie, że to było E razy F przez 2. No i tam żeśmy mieli tą dłuższą przekątną podaną, ona miała 14 cm, cała w tym romienie, a to E nam wyszło, pamiętacie, 50, pierwiastek z 51, ale to wyszła nam ta literka X, ale pamiętajcie, że całe E, ta cała przekątna w romnie to jest 2 razy ten pierwiastek z 51.
No bo tam te przekątne, pamiętacie, jak to tam było, nie? Myśmy wyliczyli sobie ten malutki tutaj kawałek, a ta druga przekątna to jest 2 razy to, czyli 2 razy pierwiastek z 51. Tak to zapisujemy. No i tylko teraz wstawiajmy wszystko, żeby wyliczyć pole. To będziemy mieć co? Literka E to mamy 2 razy ten pierwiastek z 51. To można pisać razy albo bez razy. Pamiętajcie, że jak nie ma nic, to tam i tak jest razy. Dobrze? I razy no 14. Oczywiście to zawsze wyjdzie w centymetrach, prawda? I razy 14 też centymetry. I to mamy podzielić przez 2. I teraz popatrzcie, tu jest mnożenie, tu jest mnożenie, tu 2 i 2, to to sobie zaraz skrócić. Tak, to skracamy. No i co w zasadzie nam wyjdzie? Że pole to się równa pierwiastek z 51 razy 14. No to zasada jest taka, że liczby dajemy przed pierwiastek, czyli najpierw napiszemy sobie 14 pierwiastków z 51 i oczywiście jeżeli jest pole, to pamiętać centymetry kwadratowe. No i tak wyliczylibyśmy pole. I w zadaniu w zupełności możemy zostawić ten pierwiastek z 51. Nie trzeba tego wyliczać dokładnie. Dobrze? W zadaniach matematycznych może to tak zostać. Dobra, no to dzisiaj słuchajcie tyle. Głównie Wam pokazałam, jak to twierdzenie Pitagorasa działa, skąd to się wzięło wszystko. No i taki malutki jeden przykład z Wami zrobiłam. Za niedługo będzie już egzamin próbny w różnych szkołach, może już był, czy się zbliża, czy będzie, więc to twierdzenie Pitagorasa zawsze jest gdzieś tam na tym egzaminie, a już na 100% na egzaminie właściwym. Dlatego musimy to trenować. Dużo jest takich zadań, które wykorzystują to twierdzenie. Ja z Wami nagram jeszcze, z Wami, może dla Was, nagram jeszcze jeden taki filmik, gdzie będzie więcej zadań. To tak konkretnie sobie zrobimy już tylko zadania, dobrze? I zobaczycie, że naprawdę jest to bardzo przydatne twierdzenie to Pitagorasa i naprawdę warto go umieć, aby potem nie mieć problemów na matematyce i na egzaminie i w ogóle dalej w szkołach, gdziekolwiek pójdziecie. Dobrze, to na razie dzisiaj tyle. Do zobaczenia wkrótce.